Witajcie, tu ponownie ThePanPrzygody, a oto kolejny poradnik z cyklu Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wgrać skina do Minecrafta. Skin to takie, no, po prostu inną postać. Pierwszym krokiem będzie wejście w przeglądarkę. Wpisujemy w Google Minecraft skin i wchodzimy. Wchodzimy w pierwszy napotkany link. Na tej stronie mamy do wyboru bardzo wiele skinów, od, jak ja to powiem, creeperów do bałwanów. Wybieracie sobie tego skina, który najbardziej wam się spodoba i pobieracie go. Ściągnijmy tego. Zapisujecie plik. Już się ściągnął. Ma zaledwie kilka kilobajtów. Dajecie go na pulpit. Zmieniamy nazwę pliku naszego ściągniętego skina na char. Teraz, tak samo jak w wgrywanie mapek do Minecrafta, klikamy podobiznę Windowsa i R. Wpisujemy %app data procent. OK. Wchodzimy w plik z Minecraftem. Następnie w bin i otwieramy plik Minecraft przez WinRara. Otwórz za pomocą WinRAR. I mamy już plik. Później wchodzimy w folder o nazwie mob i przeciągamy nasz charakter z pulpitu do Minecrafta. Klikamy OK. Teraz sprawdzimy, czy to zadziała w grze. Jak widzicie, jesteśmy już w grze. Zaraz sprawdzimy, czy skin wgrał się prawidłowo. Czekamy, aż mapka się wczyta. I jak widać, tak, prawidłowo. Skin wgrał się prawidłowo. Co tu mówić, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Piszcie swoje opinie w komentarzach. Ojejku. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.